To była upiorna sobotnia noc, gdy grupa wandali zniszczyła szybę pobliskiego jubilera. Policja zabezpieczyła dowody, rozwieszając taśmę z napisem Brws, mój? Cześć, ja jestem Michał i nie lubię A I. Nie, ja patam, to nie dlatego, bo jestem programistą i boję się, że A I zabierze mi pracę. Problem leży po części w tym, jak A I wygląda teraz i jak może wyglądać w przyszłości. Zapraszam.
Uciekaj.
Nic nie cieszy mnie tak bardzo jak to, że w Polsce nie mamy jeszcze rekomendacji oferowanych przez sztuczną inteligencję Google'a. Pamiętacie te czasy, gdy po wyszukaniu jakiejś frazy dostawaliście konkretną odpowiedź na wasze pytanie, albo przynajmniej jakiś link do forum, gdzie było to wszystko wyjaśnione? Wraz z postępem technologii Google stało się bardziej maszynką do pozycjonowania niż do wyszukiwania. Coraz trudniej jest znaleźć odpowiedź na to, czego szukacie. Szczególnie w moim przypadku widać to, jeśli wejdę na YouTube'a i tam będę próbował wyszukać jakiś filmik, który nie pokazuje się od razu u góry, bo YouTube wyświetla ci trzy cztery filmiki proponowane, a potem wyświetla ci jakieś rekomendacje, które w ogóle nie mają związku z tym, co chcesz znaleźć. Dlatego Google postanowiło wprowadzić coś innowacyjnego. Tak, drodzy Państwo, chodzi o sztuczną inteligencję? Nie, nie musicie klaskać. Ta niesamowita maszyna przeczytała cały internet i na pytanie, ile kamieni powinienem jeść dziennie, odpowiada, że powinieneś jeść przynajmniej jedną małą skałę każdego dnia. Co za idioci, przecież każdy zdrowo myślący człowiek powie ci, że dziennie powinieneś jeść co najmniej pięć skał. Jak niby jedna mała skała ma cokolwiek zmienić? A teraz w ramach ciekawostki kompletnie niezwiązanej z A I. Wiecie, kto je małe kamyczki? Buddyjscy mnisi próbujący osiągnąć nirwanę. Nie, to nie jest żaden żart, możecie to wygooglić, tak faktycznie jest. Oczywiście jeśli Google da wam prawidłową odpowiedź na to pytanie. Ale kontynuujemy. Jeśli twój ser nie przylega do pizzy, to A I sugeruje użycie kleju, <laughs> czego źródłem jest jedenastoletni użytkownik Reddita o niku Kurwa Kowal. I moja ulubiona porada. Jeśli czujesz, że masz depresję, to A I proponuje ci takie rozwiązania jak utrzymywanie kontaktów, ćwiczenia, sen. No wiesz, zaraz po tym jak skoczysz z mostu, bo to też jest jeden z wariantów.
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania.
Przeglądałem sobie ostatnio Adobe Stock w poszukiwaniu jakichś obrazków ze scenami zbrodni, no wiecie, zwykły piąteczek. I zacząłem zauważać zdjęcia wygenerowane za pomocą sztucznej inteligencji. Instynktownie zacząłem zwracać uwagę na palce postaci i o dziwo, A I radzi sobie z nimi całkiem nieźle, a przynajmniej lepiej niż to było, zanim firmy zaczęły się skupiać konkretnie na uczeniu A I pod kątem palców właśnie i tekstów. Oczywiście ciągle zaliczają faile, jak na przykład ten obcy w ciele człowieka albo crime scene. No chyba że ktoś to faktycznie napisał, bo nie wiem, jaki jest poziom edukacji w U S A. I teraz wyobraź sobie, że chcesz wykorzystać taki obrazek. Ile byś musiał za to zapłacić? pięć złotych? Nie. sześćdziesiąt cztery euro.
Czajcie, Adobe sobie wytrenowało model na innych artystach i teraz za wpisanie frazy ręce trzymające odcisk palca chcą sześćdziesiąt cztery euro. I najzabawniejsze jest to, że ta sztuczna inteligencja jest uczona właśnie na ciężkiej pracy tych artystów, którzy wrzucili swoje obrazki i rendery do Adobe. Dosłownie w zasadach jest zapis, że wszystkie obrazki, które zostaną tam wrzucone, będą używane do uczenia sztucznej inteligencji. Więc decydując się na sprzedawanie tam swoich materiałów, decyduje się też konkurować nie tylko z innymi artystami, ale z samym sobą. Tym bardziej jeśli wyszukując coś w Google Grafika, pierwsze wyniki to jest właśnie wygenerowane przez A I gówno. Albo ta sławna kanapa w kształcie goryla, która na faktycznych zdjęciach <laughs> prezentuje się tak. Chyba nie muszę wam tłumaczyć, że pierwszy obrazek został wygenerowany przez A I. Ile byście dali za taką kanapę, co? Może sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych? Ale, ale nie tylko Adobe jest niegrzeczne, bo tutaj wbija Netflix, całe na biało, bo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wypuścili taki film, który nazywa się Co zrobiła Jennifer. To jest film dokumentalny, True Crime, i około dwudziestej ósmej minuty jest pokazane to zdjęcie dziewczyny. Wesoła, pozytywna. Dam wam kilka sekund na obczajenie, co może być z nim nie tak. Dobra, to teraz wam pomogę. Paluchy. Paluchy jeszcze raz. Twarz z horroru. Wywichnięty obojczyk. I oczywiście to dziwaczne tło, gdzie nic, co jest w tym tle, nie jest faktycznym obiektem. Okazało się, że Netflix chciał zrobić taką narrację. Oj, przecież ona była taka wesoła, taka pozytywna, lubiła się bawić. Jak to mogło się okazać, że ona była mordercą? Ale no wiecie, nie miał pasujących fotek, więc wygenerował je z pomocą A I. W True Crime. W fi- filmie dokumentalnym. W jakim internecie jest to w ogóle dozwolone? A, nie, czekaj, wiem. W martwym. To jak z tym żartem, w jakim morzu nie pływają ryby. Teoria martwego internetu to jeden z ciekawszych konceptów tego cyfrowego świata. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Facebook zamknął ponad pięć miliardów fejkowych kont. Można śmiało założyć, że w obecnych czasach te konta byłyby... Chwila, jakie byłyby? Że te konta są zarządzane przez sztuczną inteligencję, wytrenowaną dokładnie do tego, żeby siać zamęt. I ta sztuczna inteligencja robi takie małe zmiany, jak na przykład zmienienie jakiegoś faktu historycznego na Wikipedii tyle razy, żeby w końcu przyjęło się to jako fakt faktyczny, którego nigdy nie było, albo naprawdę poważne i ogromne rzeczy, jak shitpostowanie na Twitterze i pisanie pozytywnych komentarzy pod trailerem Assassin's Creed Shadows. I tutaj wracamy do teorii martwego internetu, która zakłada, że A I nie tylko zasypuje internet jakimiś fejkowymi treściami wygenerowanymi przez boty, ale także wchodzi w interakcję z tymi treściami, sama komentując to, co inna sztuczna inteligencja wrzuciła. To tak jakby Kiszak w ciągu dnia wrzucił cztery filmiki. Pierwszy byłby jego filmikiem, drugi byłby reakcją na jego filmik, trzeci byłby reakcją na reakcję kogoś na jego reakcję na jego filmik, a czwarty byłby podsumowaniem reakcji, reakcji na reakcję na reakcję na filmik. Może się kiedyś tego doczekamy, a teraz mniej więcej tak wygląda interakcja pomiędzy sztucznymi inteligencjami. A tymczasem pozostaje nam Facebook, gdzie i ludzie, i boty prześcigają się w pisaniu dziwnych komentarzy. Ostatnio przyszła do mnie żona i pokazała mi taką uroczą fotkę na Facebooku pary, która była młoda, a potem stara. I ciągle byli razem, a ona powiedziała, że to bardzo urocze. Okej, <laughs> faktycznie, Bardzo urocza, szkoda tylko, że A I nie potrafiło poprawnie wygenerować im palców. Albo tego typu obrazki wypełnione komentarzami, które musiały zostać napisane przez boty. Najgorsze jednak w tym całym morzu chłamu są te poradniki.
There's a new app beginners are using to generate A I YouTube Shorts, and some of them are making over one point two thousand dollars a day. I wanna give you done for you prompts.
Dosłownie w każdych social mediach są filmiki, które mówią, jak odnieść sukces, nie robiąc kompletnie nic. A I wygeneruje ci obrazki, które sprzedasz na kubkach, A I napisze ci muzykę, tekst i samo to zaśpiewa. A I wymyśli ci pomysł na filmik, napisze scenariusz i wygeneruje do tego sam filmik. A I sprawi, że Trump i Putin się poca... Okej, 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 chyba zaszliśmy za daleko. Za każdym jebanym razem trafi się jakiś człowiek, który będzie kusił tych innych naiwnych ludzi zarobkiem bez żadnego wkładu ze swojej strony i bez żadnej kreatywności. Jeden problem jest taki, że zazwyczaj to nie wypala i zarabia tylko ten koleś, który zrobił ten pierwszy poradnik, a ci wszyscy ludzie, którzy się do niego stosują, zalewają internet dokładnie tymi samymi filmikami, bo dokładnie tym samym poradnikiem się wzorowali.
I wanna give you done for you prompts.
Przez co ten plan biznesowy nie wychodzi. I drugi problem, kiedy ta taktyka wychodzi, ale te filmiki są strasznie głupie, a ludzie i tak to oglądają, i tak to komentują, i tak to lajkują. Najpiękniejsze są te filmiki, gdzie A I robi coś naprawdę <laughs> przerażającego, a ludzie potem robią ten trend, w którym nabijają się z tego. Nie wiem jak wy, ale kiedy ja widzę taki filmik, od razu go skipuję.
Pięć najlepszych narzędzi do grzebania w dupie. Numer pięć. Pluton P U dwa trzydzieści dziewięć.
Nawet w tak technicznej pracy jak moja, czyli pracy programisty, to korzystanie z A I czasem okazuje się być mniej efektywne niż faktyczne spędzenie tych dwóch minut w przeglądarce. Ok, jeśli spytasz ChatGPT o coś prostego, to możesz spodziewać się faktycznej odpowiedzi. Mi jednak lubi on podpowiadać linijki kodu, które są kompletnie bezużyteczne dla tego języka, w którym ja piszę, i dopiero to ja muszę go przyłapać na tym, że popełnił błąd, potem on się poprawia, znowu jest nie tak i tak w kółko próbujemy się przebić, kto w końcu straci cierpliwość. Także korzystanie z A I jest spoko, ale wymaga takiego krytycznego myślenia, żebyś był w stanie ocenić, kiedy faktycznie to A I ci pomaga, a kiedy mówi coś w ogóle całkowicie bez sensu, bo może być tak, że spędzisz naprawdę zbyt dużo czasu nad problemem tylko dlatego, bo nie zdajesz sobie sprawy z tego, że A I prowadzi cię w złą stronę. Tymczasem to jest właśnie fajne w Stack Overflow, albo przynajmniej w Wykopie, że jak wyszukujesz jakiś problem, to może nie dostaniesz odpowiedzi na ten problem, ale dostaniesz jakąś taką wskazówkę, żebyś wiedział, w którą stronę powinieneś pójść ze swoimi przypuszczeniami, żeby ten problem rozwiązać. Dobra, ale teraz jestem ciekaw twojej opinii. Ty w ogóle korzystasz z A I i co o tym sądzisz? Czy będziemy się okopywać we wspomnianych przez Karola Modzelewskiego ruinach kiosków ruchu? Czy może jeśli wyślesz swojego A I robota po piwo, to przyniesie ci harnasia? Broń Boże. Podsumowując, nie mam kompletnie nic przeciwko temu, żeby wspierać swoją kreatywność przy pomocy A I. Podbijanie jakości, robienie researchu, optymalizowanie jakichś powtarzalnych zadań. Tutaj sztuczna inteligencja sprawdza się wspaniale. Tym bardziej jeśli jest to jakieś dopełnienie do twojej Kreatywnej pracy. Żyjemy w świecie, gdzie praktycznie każdy ma komputer, jakiś telefon, jakiś ring light możesz sobie kupić za dwadzieścia złotych z AliExpress, instrument za stówkę i możesz robić naprawdę kreatywne rzeczy i wystawiać je do sieci. Jeśli będziesz miał odrobinę szczęścia, tak jak ja ostatnimi czasy, to zobaczy je więcej niż dziesięć ludzi. A to już i tak wielki sukces. Personalnie dla mnie najfajniejszą rzeczą w tym procesie twórczym jest nie samo zrobienie danej rzeczy, a ta nauka i to, jak dochodzisz do rozwiązania danego problemu za pomocą własnych sił. Bo powiedzmy sobie szczerze, jeśli na kilku promptach chcesz zbudować swoją karierę, to jesteś dupa, a nie artysta. Całą zabawą w sztuce jest min-maksowanie tych umiejętności, które nabywasz, żeby twoje kolejne dzieło było lepsze od poprzedniego. Miałem powiedzieć, że fani Soulsów pewnie potwierdzą, ale potem przypomniałem sobie te wszystkie filmiki, gdzie trzymasz w ręce pałkę, masz pierwszy level i <laughs> lecisz na Margita. Przechodzenie tego procesu z pomocą A I jest podobne do przechodzenia gry single player na cheatach. Odbiera to ogromną ilość zabawy, bo nie liczy się efekt, a droga, którą przebyliśmy. Bo czym byłby Władca Pierścieni, jeśli jednak polecieliby na tych sokołach do Mordoru? Zamiast tego idziemy ramię w ramię, drogą krętą jak droga tego kanału, którą podąża już ponad dwa tysiące trzysta osób, was, szanownych widzów. I każdemu z was personalnie dziękuję i daję wirtualną gumę turbo z jakimś fajnym samochodem. Jak chcesz też taką, to zostaw suba, bo mi się skończą i ten tego, no wiesz, będziesz na piechotę chodził. Także trzymajcie się tam mocno, korzystajcie z A I w sposób rozumny, a ja dziękuję wam bardzo za uwagę i już teraz zapraszam do kolejnego materiału. Na razie, cześć, cześć. Moje drogie dziubaczki, może zainteresuje was materiał pokazany tutaj. Hmm? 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 Hmm?